Pożar w gminie Rudna.
Ta pora nocna, także tam zagrożenie było dość znaczne i była to jedna z takich trudniejszych akcji.
Podręczniki coraz droższe.
Za mało jest wydawnictw w Polsce, jest monopol na to i podnoszą sobie ceny hurtowe.
Jest środa, 21 sierpnia, Edyta Drzymała, witam i zapraszam na informacje. Tragedia w Gwizdanowie w gminie Rudna. W pożarze we własnym mieszkaniu spłonął nad ranem starszy mężczyzna. Pożar wybuchł w lokalu na parterze, z żywiołem walczyli strażacy i mieszkańcy. Niestety zdążył on zebrać śmiertelne żniwo.
Pożar wybuchł około 3 nad ranem w mieszkaniu na parterze. Mieszkańcy domu numer 11 w Gwizdanowie nadal są w szoku. Najbardziej poszkodowana jest pani Helena, której mieszkanie znajduje się nad lokalem, w którym doszło do tragedii.
Przebudziłam się, słyszałam, że tak walił w te. Spojrzałam do okna, bo w pokoju spałam. Spojrzałam do okna, patrzę, pali się, dym pełno. Ja wtedy krzyku narobiłam. Synu, wstawaj, bo się palimy. No już za późno, pan mówi, zobaczcie tam na korytarzu, co się dzieje. Matko jedyna.
Nad tym mieszkaniem, które spłonęło, ma uszkodzony strop, ale czekamy teraz na nadzór budowlany, który stwierdzi, czy jest możliwe zamieszkanie. Z wstępnych oględzin wynika, że nie i szukamy dla tej rodziny lokalu zastępczego.
Gdy na miejsce przyjechała straż pożarna, ogień wydobywający się z okna mieszkania sięgał już pierwszego piętra. Ewakuowano 7 rodzin. Nie udało się uratować mężczyzny mieszkającego w lokalu, w którym wybuchł pożar. Z żywiołem walczyło 5 zastępów straży pożarnej. Pożar przed przyjazdem strażaków starali się ugasić mieszkańcy.
Próbowaliśmy wejść do mieszkania, które się paliło, ale było tak gorąco, że niestety nam się nie udało. Zaczęliśmy gasić wężem ogrodowym od strony okna. Ogień sięgał pod sam dach. Użyliśmy jeszcze kilku gaśnic samochodowych, udało się troszkę opanować, zanim przyjechała straż pożarna.
Uczestniczyło 5 zastępów, 3 zastępy z Państwowej Straży Pożarnej, zastęp z Chobieni, z Rudnej i strażacy z Gwizdanowa. Przyczyny ustalają biegli z zakresu pożarnictwa, natomiast pożar został zlokalizowany dość szybko, z tym, że pożar powstał w nocy. Wypalił się cały pokój, także został dość późno zauważony. Wewnątrz był lokator i konstrukcja budynku i był to budynek wielorodzinny, także no i ta pora nocna, także tam zagrożenie było dość znaczne i była to jedna z takich trudniejszych akcji.
Władze gminy Rudna zapewniły ewakuowanym osobom tymczasowe lokum w świetlicy wiejskiej. Mieszkańcy dostali też ciepłe posiłki. Wszyscy oprócz jednej rodziny wrócili dziś do swoich domów.
Będziemy remontować, jak tylko będzie można niezwłocznie będziemy wkraczać na teren budowy i naprawimy to wszystko.
W pokoju z kuchnią, które doszczętnie spłonęło, mieszkał starszy mężczyzna. Z relacji sąsiadów wynika, że nadużywał alkoholu. Trwa ustalanie przyczyn tragedii.
Podręczniki szkolne coraz droższe. W tym roku wydawnictwa podniosły ceny średnio o 10%. Księgarze z Lubina tłumaczą, że do podwyższenia marży zmusza ich sytuacja na rynku. Nic więc dziwnego, że coraz więcej osób decyduje się na kupno używanych książek, a na kiermaszach ustawiają się po nie długie kolejki. Podręczniki można tam kupić za połowę ceny.
Do pierwszego dzwonka pozostały 2 tygodnie, jednak już teraz w lubińskich księgarniach i na kiermaszach ruch jest bardzo duży.
Na ostatnią chwilę, gdzie tutaj wtedy podręczników używanych jest bardzo mało, schodzą w pierwszej kolejności.
Jak zapewniają sprzedawcy, książek na pewno nie zabraknie. Zła wiadomość jest jednak taka, że za podręczniki zapłacimy w tym roku więcej. Wydawnictwa podniosły ceny średnio od 3 do 5%. Reszta podwyżki to zasługa sprzedawców.
To jest głównie spowodowane tym, że za mało jest wydawnictw w Polsce, jest monopol na to i podnoszą sobie ceny hurtowe, przez to rzucają to też na księgarnie i niestety księgarnie też muszą podnosić ceny zwykłym klientom, bo to 10%.
Zmiana cen wynika ze wzrostu kosztów papieru. Za kilogram trzeba zapłacić o 10-20 groszy więcej niż przed rokiem. Do tego dochodzą wyższe koszty druku. Dlatego coraz bardziej poszukiwanym towarem są książki używane.
Używane podręczniki cieszą się większym zainteresowaniem od podręczników nowych, ponieważ, tak jak Pani wspomniała, nie stać dużo ludzi na zakup nowych podręczników. My staramy się z tym walczyć, proponując książki, podręczniki używane i dodatkowo proponujemy nowe podręczniki w atrakcyjnych cenach. Stan ma najmniejsze znaczenie. Największe znaczenie ma aktualność podręcznika, ponieważ niestety w Polsce te książki zmieniają się bardzo, bardzo często. Średnio książki, które leżą w domu 2-3 lata, już stają się książkami nieaktualnymi, mimo że są książki jak nowe.
Kupuję używane, dlatego że są dosyć drogie te podręczniki.
To dobry pomysł, że jednak
Tak, jak najlepiej, jak najbardziej, że można oddać książki używane, kupić też używane. Jednak to koszty są bardzo duże. Koszt do czwartej klasy szkoły podstawowej, bo kupowałam, to jest prawie 500 zł nowych książek.
Za komplet nowych podręczników dla pierwszaka musimy zapłacić około 320 zł, dla gimnazjalisty od 300 do 600, a wyprawka licealistów to koszt ponad 600 zł.
Polkowiczanie zaatakowali obywatela Niemiec. Kilku mężczyzn najpierw wspólnie biesiadowało z obcokrajowcem, po czym w środku nocy wywieźli go do lasu, pobili, okradli i zostawili na pastwę losu. Mężczyzna wyszedł z opresji, policja natomiast ustaliła sprawców i zatrzymała już jednego z nich. Kolejnych nadal szuka. Grozi im do 12 lat pozbawienia wolności.
To była pechowa noc dla Niemca, który przebywał w Polkowicach w delegacji.
Obywatel Niemiec poznał mieszkańców powiatu polkowickiego. Podczas wspólnego spędzania czasu został zwabiony do samochodu, a następnie wywieziony do lasu, gdzie został pobity i okradziony z portfela oraz telefonu komórkowego. Po tym wszystkim pozostawiono go w lesie. Poszkodowany wydostał się z tego lasu na drogę, gdzie po jakimś czasie zatrzymał się jeden z kierowców, który udzielił mu niezbędnej pomocy.
Polkowiccy policjanci ustalili sprawców zdarzenia. Po 2 dniach śledztwa ujęli pierwszego z nich.
Jeden z nich, 20-letni mieszkaniec Polkowic, został już zatrzymany. Okazało się, że był na ucieczce z zakładu poprawczego. Po wykonaniu czynności policyjnych został odkonwojowany do placówki, z której uciekł.
Obcokrajowiec jest w dobrym stanie. Część skradzionych przedmiotów udało się odzyskać. Funkcjonariusze poszukują pozostałych osób. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.